Cześć, witam Was kochani, miło Was znowu widzieć. Fajnie, że jesteście. Karabinczyki z zamkiem śrubowym. Organizer z przezroczystymi szufladkami. A to organizer z 6 przegródkami. Magnes w aerozolu na napięte mięśni. Welurowa kosmetyczka. Magnes wędkarski z linką. Podwójny udrażniacz do rur. Przegląd zaczniemy od kuchni. Jeśli szukacie prostego sposobu na lepszą wodę prosto z kranu, ten dzbanek ma ponad 2 litry pojemności. Zawiera specjalny wkład filtrujący, który usuwa wapń i chlor. Dzięki temu woda smakuje lepiej i jest czystsza. Cena to niecałe 45 zł. Dodatkowo możecie dokupić wkłady, 2 sztuki w opakowaniu. Za niecałe 25 zł. Czyli 12 zł i 48 groszy za sztukę. Kubek do picia o pojemności 500 ml. Dostępny w różnych kolorach, takich jak różowy, zielony i niebieski. Ma szczelną pokrywkę i zobaczcie, że posiada szklaną słomkę. Możecie go myć w zmywarce. Kosztuje niecałe 7 zł. Moskitiera dwuosobowa w kształcie piramidy. Praktyczny i stylowy dodatek do sypialni. Dzięki lekkiej konstrukcji i metalowemu kółku łatwo zawiesicie ją nad łóżkiem. Tworzy przytulną, romantyczną przestrzeń do snu. Chroni przed komarami i innymi owadami, zapewniając spokojny wypoczynek. Kupicie za niecałe 15 zł. Mata ze spryskiwaczem. To świetny sposób na ochłodę dla psa. O średnicy 100 cm podłączacie ją do węża ogrodowego, a woda leci z bocznych otworów. Pies może na niej leżeć lub biegać. Dwa kolory do wyboru. Za niecałe 18 zł. Na dziale dla podróżnych znajdziecie karabinczyki. Zwróćcie uwagę, że są one z zamkiem śrubowym. Pozwalają bezpiecznie przymocować rzeczy, takie jak klucze czy butelkę z wodą do plecaka. Maksymalna nośność to 30 kg. Opakowanie zawiera 6 sztuk. Za 6 zł i 50 groszy. Trójnożny statyw. Stabilne i wygodne rozwiązanie do aparatu, lampy pierścieniowej, smartfona czy mikrofonu. Ma regulowaną wysokość od 60 do 170 cm oraz poziomicę i możliwość obrotu o 360 stopni. W zestawie znajduje się torba do przechowywania. Kosztuje niecałe 59 zł. Przechodzimy na dział biurowy. Magnetyczna tablica. W zestawie znajduje się gąbka do ścierania, flemaster do pisania i 4 magnesy.
Z uchwytem do zawieszenia na ścianie. Ramki w kilku kolorach do wyboru. Takich jak zielony, brzoskwiniowy, niebieski i biały. Cena to niecałe 10 zł. Organizer na biurko. Z dwiema przezroczystymi szufladkami i kilkoma przegródkami na długopisy. W kilku kolorach do wyboru. Kosztuje niespełna 9 zł. Kartonowe pudełko na dokumenty A4. O wymiarach 35 na 24 cm. I kosztuje zaledwie 11 zł. Za chwilę wrócimy do przeglądu, chcę tylko przypomnieć nowym widzom o naszej facebookowej grupie. Możecie podzielić się tam opinią, do czego służą niektóre przedmioty i jakie mają zalety. Na tym filmiku możemy zobaczyć bezprzewodowe nożyce do żywopłotu. A tak się prezentują latarenki. Robią naprawdę świetny klimat. Parasol plażowy w stylu retro z frędzlami. I to jest właśnie ta grupa. Nazywa się Action, co warto kupić, a co absolutnie nie polecacie. Link znajdziecie w opisie pod filmem lub przypięty w pierwszym komentarzu. I wracamy do przeglądu. Urocze welurowe plecaki dziecięce. W środku z dodatkową kieszonką na zamek błyskawiczny. W dwóch kolorach do wyboru. Kupicie za niecałe 35 zł. Plecak z usztywnianymi plecami. Posiada wyjście na słuchawki na kabel, co pozwala na wygodne słuchanie muzyki bez wyciągania telefonu. Ma regulowane szelki, solidne zamki, podwójne szwy oraz dodatkową warstwę na dnie dla większej wytrzymałości. Dzięki temu jest komfortowy i trwały. Kosztuje zaledwie 18 zł. Piórnik z brokatem i w serduszka. Do przechowywania długopisów, ołówków, a także akcesoriów do makijażu lub innych drobiazgów. Jego błyszczący wygląd sprawia, że świetnie prezentuje się w torebce. Cena to niecałe 4 zł. Na dziale kreatywnym znajdziecie zestaw organizerów hobbystycznych. To praktyczne rozwiązanie do przechowywania różnych akcesoriów kreatywnych. Zawiera 6 kolorowych przegródek, które pomagają w utrzymaniu porządku. Można je łatwo ustawiać w stos, co oszczędza miejsce. Idealne do przechowywania koralików, naklejek, pisaków i innych drobiazgów. Za niecałe 20 zł.
Emulsja do ciała po opalaniu. O pojemności 240 ml. Kosztuje zaledwie 6 zł i 65 groszy. Na dziale z kwiatami. Nowością są bąbelkowe doniczki z masy perłowej w dwóch kolorach do wyboru. W kolorze białym i pudrowym różu. Kupicie za niecałe 18 zł. I jesteśmy na dziale zdrowie. A tam znajdziecie magnez w aerozolu. To szybki sposób na złagodzenie wspiętych i napiętych mięśni. Szybko wchłania się przez skórę i zawiera 40% chlorku magnezu. Wystarczy spryskać skórę, aby poczuć kojące działanie magnezu. Cena to niecałe 12 zł. Na dziale z kosmetykami znalazłam puszek do pudru dwie sztuki w opakowaniu. Kosztuje zaledwie 3 zł i 90 groszy. Stylowa i miękka w dotyku kosmetyczka. O wymiarach 27 na 18 cm. Wykonana z aksamitnego materiału, ozdobiona złotym frędzlem. Świetnie sprawdzi się do przechowywania kosmetyków w domu lub w podróży. Dostępna w kilku kolorach. Kosztuje niecałe 10 zł. Deskorolka z solidną konstrukcją, 79 cm długości. Dostępna z różnymi kolorami kółek do wyboru. Takie jak fioletowe, czerwone, zielone i żółte. Cena to niecałe 80 zł. Składana hulajnoga. Dla dzieci od 5 lat. Jest regulowana i łatwa do złożenia, dzięki czemu można ją zabrać wszędzie. Nadaje się dla dzieci o wadze do 50 kg. Dostępna w różnych wariantach. Kupicie za niecałe 70 zł. Zraszacz wodny Rakieta. Podłączacie go do węża ogrodowego, a woda sprawia, że obraca się o 360 stopni i wznosi się wysoko w powietrze. Idealny do zabawy w upalne dni. Kosztuje niecałe 15 zł. Magnes wędkarski z linką. Praktyczne narzędzie do wyławiania przedmiotów z wody. Ma wytrzymałość na rozciąganie do 150 kg, więc bez trudu możecie podnieść większe przedmioty, a nawet rower. Tak przynajmniej zapewnia producent. Linka ma długość 20 metrów. Kosztuje niecałe 27 zł.
Na dziale do sprzątania z nowości ściereczki z mikrofibry, 2 w 1. Można ich używać z dwóch stron. Jedna strona do szorowania trudnych zabrudzeń, druga do wycierania bez pozostawiania smugi. W zestawie znajdują się dwie sztuki, każda o wymiarach 32 na 32 cm. Kupicie za zaledwie 4 zł i 50 groszy. Głowica prysznicowa. Z 5 ustawieniami strumienia wody. Wykonana z chromowanego tworzywa sztucznego, zapewnia mocne i komfortowe strumienie. O średnicy 11 cm. Tutaj macie pokazane na opakowaniu, jakie strumienie wody można ustawić. Cena to niecałe 23 zł. Podwójny udrażniacz do rur. Zestaw zawiera dwie butelki po 500 ml każda. Aby udrożnić odpływ, należy wlać obie butelki jednocześnie. Przed użyciem zachęcam dokładnie przeczytać instrukcję stosowania. Cena to 13 zł i 40 groszy. To już wszystko na dzisiaj, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się cieplutko.